Cześć! Tematem dzisiejszego filmiku będą alkany, alkeny i alkiny. Postaram Wam się wytłumaczyć podstawowe zagadnienia związane z tym materiałem, jakie powinniście umieć. Nie przedłużając, zaczynajmy od alkanów. Tutaj wynotowałem podstawowe zagadnienia, które poruszę w kwestii alkanów. Na początku podam informacje ogólne, następnie przejdziemy do reakcji charakterystycznych, takich jak otrzymywanie, spalanie, reakcja z wodą bromową i roztworem manganianu 7 potasu, a ostatnią reakcją, którą Wam wytłumaczę, to reakcja substytucji i mechanizm rodnikowy. Więc tak, zaczynamy od informacji ogólnych. Ogólnie w związkach organicznych wartościowość węgla przyjmuje wartość 4, to jest reguła. I w każdym związku organicznym węgiel przyjmuje wartość 4, przynajmniej w każdym, który jest wymagany na etapach wczesnej edukacji. Następnie stopnie utlenienia węgiel przybiera od minus 4 do 4. Do 4. Alkany są związkami nasyconymi. Przykładowym alkanem z szeregu homologicznego pierwszym może być metan. Jego wzór ogólny to CH4. Jest to wzór ogólny. Zapisując to za pomocą wzoru strukturalnego, wyglądałoby to tak, że od węgla odchodzą 4 kreski, tak kolokwialnie mówiąc. I wszędzie występuje pojedyncze wiązanie sigma, typu sigma. Typem hybrydyzacji dla wszystkich alkanów jest sp3, czyli kształt tetraedryczny. Hybrydyzacja sp3. Wzór ogólny dla alkanów to jest Jest to wzór ogólny dla alkanów, czyli liczba atomów węgla równa się liczba atomów wodoru pomnożona razy 2 razy liczba atomów węgla dodać 2. Ten wzór jest od czasów gimnazjum lub teraz podstawówki cały czas powtarzany, więc im wyżej, na wyższym etapie edukacji jesteście, tym musicie go po prostu pamiętać. Teraz właściwości fizyczne. Wraz ze wzrostem długości łańcucha maleje lotność. Wraz ze wzrostem długości łańcucha lotność maleje, to jest, no trzeba to pamiętać po prostu, bo wymagane jest to w różnego rodzaju testach lub przy odpowiedziach ustnych. Jest to jedna z takich podstawowych właściwości fizycznych, której znajomość jest konieczna, aby otrzymać pozytywną ocenę. Kolejną właściwością jest informacja o stanie skupienia alkanów. Mniej więcej kształtuje się tak, że początkowe alkany o najkrótszej długości łańcucha są gazami. Kolejne o nieco dłuższych łańcuchach są cieczami. Te najdłuższe są ciałami stałymi. Trzecią właściwością fizyczną jest brak zapachu i brak barwy oraz nie mieszają się z wodą. Ogólnie to by było na tyle z informacji wstępnych, takich ogólnych. A więc przechodzimy teraz do reakcji otrzymywania metanu. Są to kluczowe zagadnienia. Jeżeli ktoś chce być bardziej ambitny, no to musi je sobie przyswoić. Dla mniej wymagających nauczycieli, czy tam mniej chcących mieć kontakt z tą chemią uczniów. Moim zdaniem można to sobie pominąć, gdyż nie jest to aż tak istotne. Jedynie można coś tam kojarzyć. No to zaczynajmy. Pierwszą reakcją jest na przykład reakcja octanu sodu z wodorotlenkiem sodu. Powstaje nam metan. To powinna być strzałka do góry. Powstanie nam metan oraz wodorowęglan sodu. Kolejną reakcją jest reakcja węgliku glinu z wodą. Tutaj powstaje nam metan oraz wodorotlenek glinu na trzecim stopniu utlenienia. Trzeba zwrócić uwagę na współczynniki. Tu jest 12, tu jest 3, tu jest 4.
Kolejną reakcją jest podobnie reakcja węgliku glinu, ale z kwasem chlorowodorowym. Substrat ogrzewa się, tu można temperaturę dopisać i powstaje nam metan oraz chlorek glinu 3. Te trzy reakcje są takie dość, no są po prostu wymagane na maturze czy u prowadzących wykłady. No, są one to takie podstawowe reakcje, więc proponuję się ich nie przestraszyć i je sobie przyswoić. Teraz reakcja spalania. Reakcję spalania tak samo trzeba kojarzyć. Ogólnie w chemii organicznej zazwyczaj wymagana jest od Was znajomość. Jeżeli macie temat na przykład alkany, alkiny, następnie będą jakieś białka lub cukry, aminy. Za każdym razem są od Was wymagane zazwyczaj reakcje otrzymywania, reakcje spalania, czy ulega, reakcje charakterystyczne. Są to takie podstawowe elementy, których znajomość w tych zagadnieniach jest podstawą, aby zaliczyć prawidłowo przedmiot. A więc tak, reakcja spalania. Metan ulega, alkany ulegają reakcji spalaniu. Spalanie może być całkowite lub spalanie niecałkowite. Spalanie całkowite zachodzi przy maksymalnym dostępie tlenu. Spalanie niecałkowite przy ograniczonym dostępie tlenu i w zależności od ilości dostępnego tlenu, czyli od współczynników stechiometrycznych, po lewej stronie, jakie znajdują się przy tlenie, można przewidzieć produkty spalania. Jeżeli mamy do czynienia ze spalaniem całkowitym i maksymalną ilością tlenu, jaka jest potrzebna do spalenia określonej substancji, to naszym produktem będzie CO2 plus woda. Oczywiście po uzgodnieniu prawidłowym współczynnikami, jakie brały udział w reakcji. Tu jest całkowite. Może być jeszcze spalanie niecałkowite i wtedy otrzymujemy albo tlenek węgla, albo sam węgiel.
Najważniejszym elementem w mojej ocenie jest po prostu kojarzenie, że jakie produkty otrzymujemy w jakim spalaniu, gdyż kwestia uzgodnienia to jest jedynie prosta matematyka i ucząc się chemii nie będę uczył matematyki po prostu. Ucząc się po prostu chemii organicznej, no należałoby już posiadać umiejętność prawidłowego uzgadniania reakcji chemicznych. Teraz reakcje charakterystyczne. Ze względu, że alkany są substancjami nasyconymi, nie mogą one reagować ani z wodą bromową, ani z roztworem manganianu 7 potasu. Dlatego w reakcji z tymi odczynnikami nie odbarwiają wody bromowej ani manganianu 7 potasu. Więc w tym przypadku, jeżeli chcemy, jest to pewnego rodzaju reakcja charakterystyczna bez objawów reakcji. Jeżeli mielibyśmy na przykład dwa roztwory, w jednym byłby alken, a w drugim alkan i alken, to za pomocą właśnie tej próby moglibyśmy odróżnić, w której probówce co się znajduje, gdyż alkeny są nienasycone i w obu przypadkach reakcja ta dałaby pozytywny wynik, odbarwiając obie substancje. Kolejną reakcją jest reakcja substytucji o mechanizmie rodnikowym. Reakcja ta przebiega metan. Zdaję sobie sprawę, że wcześniej była rozmowa, mówiłem na temat tego, że alkany nie reagują z wodą bromową, lecz jedynym wyjątkiem jest, jeżeli taką wodę bromową z metanem zostawimy na świetle, wtedy pod wpływem światła woda ta zostanie odbarwiona za pomocą właśnie tego promieniowania. Przebieg reakcji wygląda następująco. Zaczynając od metanu, tworzymy chloropochodne i skoro metan ma 4 atomy wodoru, więc istnieją 4 reakcje odłączenia się wodoru i zastąpienia go bromem, gdzie finalnym efektem otrzymamy właśnie taki oto związek.
Nie będę zagłębiał się dokładnie w etapy mechanizmu reakcji rodnikowej, ze względu, że jest to raczej niewymagane. Jeżeli ktoś chce lepiej zapoznać się z działaniem mechanizmu tego, to zachęcam do samodzielnego poszukania na Wikipedii lub na innych stronach bądź podręcznikach. Jeżeli filmik podobał Wam się, to zachęcam do pozytywnego skomentowania. Z tego tematu mógłbym jeszcze wykonać nazewnictwo alkanów i ogólnie związków organicznych, jednak na to potrzeba osobnego filmiku. Dziękuję za uwagę. Życzę udanej nauki. Powodzenia.